Guzik parowania. Dobra, małe, małe, szybkie tutaj um, zmiany techniczne były. Zaczynając, początek roku był dosyć spokojny, można by powiedzieć, bo styczeń był takim <laughs> taką ciszą przed burzą, nie? Dokładnie piętnastego stycznia, bo pamiętam, właśnie zobaczyłem post, jeśli chodzi o Goatsów i o to, że no można się tam zgłosić, czy coś takiego. To nie było tak, że oni do mnie napisali pierwsi, nie? Eee, I stwierdziłem, że właśnie jolo, czemu nie? Nigdy nie byłem, zawsze chciałem jakoś tam rozwinąć swoją twórczość, gdzieś się pokazać. To było takie moje małe marzenie, nie? Wiecie, pokazać się w internecie, zyskać jakąś popularność od najmłodszych lat już praktycznie, odkąd tylko mogłem. Czyli jakoś, nie wiem, czternaście lat miałem? Wtedy miałem taki telefon dopiero, gdzie tam chyba social media mogły działać, <laughs> nie? I internet. Także to pozwoliło mi wtedy działać w tym świecie. I właśnie od tamtych lat, jak pracowałem sobie na Instagramie, jeszcze wcześniej na Musical.ly, teraz mam inne konto, już na TikToku, to już nie jest ta platforma. <laughs> To było pewnym, w pewnym stopniu takim kluczem, taką furtką do tego wszystkiego. No i właśnie piętnastego stycznia, z tego co pamiętam, złożyłem tamto podanie, tam wypełniłem, no i była cisza, nie? Bo zazwyczaj myślałem, że to jest taki dzień, dwa i, i tyle. Ale nie. Dokładnie dwudziestego dziewiątego <laughs> stycznia napisała do mnie pewna osoba, e, która zarządza właśnie tymi osobami i tak dalej, że hej, nie chcesz, może tam składałeś ten, e, to właśnie podanie i tak dalej. Ja po prostu, no jakbym chwycił Boga za nogi, nie? Tak się cieszyłem, to były takie emocje. Ja, no ciężko mi to opisać, ale tak właśnie rozpoczął się ten rok. Od występów GOATS, gdzie no później niestety no te filmiki, one miały długi termin po nagrywkach, jeśli chodzi o publikację, więc on wyszedł, on był nagrywany dokładnie dwudziestego dziewiątego albo trzydziestego stycznia, a wyszedł, o ile dobrze się nie mylę, o ile dobrze pamiętam, szóstego marca? Albo właśnie siódmego, coś takiego. Więc no, ale z takich szczegółów można by powiedzieć, że no będzie filmik, jeśli chodzi o Goatsów. Ja bardzo dobrze sobie to wspominam. Jestem mega ucieszony, że mogłem tam być. Także fakt faktem, w pierwszej części, bo byłem w dwóch, w pierwszej części byłem przez półtorej minuty. I te półtorej minuty kosztowało mnie sześć godzin jazdy do Warszawy, godzinę jazdy do Konstancina, osiem godzin siedzenia tam w ambasadzie i znowu godzina do Warszawy i sześć godzin powrotu, także Na chwilę obecną żałuję, mocno żałuję, bo wtedy jeszcze miałem okazję spotkać tych goatsów i żałuję, że nie zrobiłem sobie na przykład foty. Tam mogłem zrobić z Wardęgą przykładowo, albo ogólnie z tymi ludźmi, którzy, którzy brali też udział, no bo tam była masa influencerów, no osoby z Top Model, nie? I tak dalej, więc no, ale ogólnie mega, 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 mega dobrze wspominam. No i tak jak mówię, więcej tych szczegółów będzie w osobnym filmie, bo jeśli chodzi o temat goatsów, to tam mam o czym rozmawiać. <laughs> Ale druga z takich, z takich moich osiągnięć, jeśli można to powiedzieć, bo to się za mną ciągnęło również od dwa tysiące piętnastego roku, czyli na chwilę obecną jest to dziewięć lat, a już za moment będzie to dziesięć lat, ale dokładnie po dziewięciu latach skończyłem swoje leczenie zębów. Miałem bardzo duże problemy od małego, jakoś nie mogłem się za to zabrać. Ja ogólnie jestem taki trochę... No, to opornie mi wszystko idzie, nie? Jeśli mam się za coś zabrać. Teraz no już tak się wziąłem za siebie, tym bardziej jak już miałem własne jakieś tam pieniądze i to wszystko doprowadziłem to do naprawdę dobrego stopnia, gdzie mam wszystkie zęby zdrowe. Ale niestety kosztem tego było nie dość, że pieniądze, na które, w sensie na te zęby wydałem łącznie na naprawę, na odbudowę i właśnie na to, żeby doprowadzić do takiego stanu, jakie są, około dwudziestu tysięcy albo dwudziestu pięciu tysięcy przez ten cały czas. No i niestety również kosztowało mnie to jednego zęba, na którego już było za późno, żeby go uratować, ale no to był taki cichy, uśpiony, można by powiedzieć, bo z nim było wszystko ok, na drugi dzień wstałem, już nie było ok i się okazało, że musi być szybko, szybko out, bo inaczej będzie ciężko. Także z takich, można by powiedzieć, osiągnięć w tym roku i rzeczy, które udało mi się zrobić, no to jest właśnie to. Skończenie swojej męki z zębami. Mam dobre zęby. <laughs> Więc teraz jedyne co, to już zależy ode mnie, bo również jest no, wstawienie tego jednego zęba i e, aparat na zęby. Ale zobaczymy, jak to będzie. Na chwilę obecną już koniec mojej męki. Krótko po tym wszystkim, bo to był dokładnie um, dziesiątego kwietnia, o ile dobrze pamiętam. Tak, dziesiątego kwietnia. To były nagrywki numer dwa do Goatsów. Pierwszym ra- za pierwszym razem były właśnie Red Button Challenge, za drugim razem było mm, skrzydłowe. To był taki nowy content. Bardzo dobrze sobie go wspominam. Wtedy już właśnie zacząłem robić te filmiki z innymi, przykładowo z Natalisą, zdjęcia. Również wtedy Maluba była krótko przed publikacją swojej piosenki, także również wzięliśmy udział dobrowolnie, żeby nie było, bez żadnych umów, bez niczego. Wzięliśmy udział w takich małych filmikach promocyjnych. Bardzo mnie to cieszy i jestem bardzo z tego zadowolony, lecz niestety nie wszystko się ujrzało. Nie wszystko ujrzało światło dzienne.
E, ale no mówię, no to już rozwinę w osobnym filmie, ale również mega, mega, mega to dobrze wspominam. I też taki mały smaczek, o którym nikomu za bardzo nie mówiłem, bo e, równo z taką, powiedzmy, ofertą dostania się do, do właśnie tych skrzydłowych, dostałem też odpowiedź od <laughs> rekruterów do serialu tysiąc sześćset siedemdziesiąt, gdzie na Netflixie, gdzie miałem być jako tam właśnie statysta, czy gdzieś coś, nie, nie pamiętam, czy coś to było, że miałem coś gadać tam, kurde. Na pewno nie żadna tam pierwsza, druga czy trzecia planowa postać, nie. To miałem być jakieś tam, powiedzmy, szar, szary chłop. E, ale niestety z tego zrezygnowałem. <laughs> Ja, ja wiem, że to głupio brzmi, bo na przykład jeśli chodzi o moje C V, no zajebiście wyglądałby wpis e, aktor serialu tysiąc sześćset siedemdziesiąt Netflix. Pracować dla Netflixa i mieć to w C V. No ale wybrałem, wiem, że to może głupio zabrzmieć, ale no wybrałem Goatsów, tak? Bo miałem tutaj większą okazję, żeby się pokazać, trafić do większej e, publiki, która była, powiedzmy, moim targetem. Także no naprawdę jestem zadowolony. Jestem mega zadowolony, że udało mi się e, właśnie być w tych Goatsach. Ale gdzieś tam z tyłu jednak ten ból pozostaje, że też tysiąc sześćset siedemdziesiąt. No nic, może kiedyś, może kiedyś w jakimś filmie, ale <laughs> kolejna rzecz, czyli to, co tutaj widzicie, czyli nowe auto. Udało mi się w końcu po tych pół roku chyba męczenia się i, no nie męczenia, no bo bardziej takiego co chwilę sprawdzania. Ile ja nasiedziałem na tym Otomoto, to ja już nie zliczę sam, nie? Ale naprawdę udało mi się trafić taką sztukę. Pojechałem po ten samochód do Wejherowa i bardzo serdecznie pozdrawiam poprzedniego właściciela, ponieważ to był jego pierwszy samochód. On go sprowadził z Niemiec, a wcześniej w, Niemiec, w Niemczech był y, głównie sprawdzany tam z A S O. On właśnie po przyjeździe do Polski, no to też go tam y, dokumentował te wszystkie, wszystkie naprawy, czy ewentualne usterki, które miały miejsce. Także no i jeżdżę do dzisiaj i nic mi się nie dzieje z tym autem, więc jestem naprawdę mega zadowolony i strasznie się cieszę i z każdym dniem poznaję ten samochód, bo on w porównaniu do mojej polówy ma tu tyle rzeczy, tyle bajerów, tyle po prostu to jest... No o nim też chcę właśnie poopowiadać dłużej, bo ja jestem ogólnie gadułą i jak ja miałbym gadać tutaj o jednym, o każdym punkcie, no to byśmy tu siedzieli, a siedzieli, o Jezus Maria, nie? Taki mały szczegół, jeszcze nowe okulary, bo wcześniej miałem z oprawką czarną, a tutaj za sześćdziesiąt sześć złotych.
<laughs> Jak? Nie powiem wam. No dobra, powiem. Ale no, firma, w której pracuję, sponsoruje, tak? <laughs> Du- dużą kwotę, jeśli chodzi o okulary, także skorzystałem. Następnie meet and greet z Young Multim. No to wiadomo, no to nie było żadne zaproszenie, to było bardziej y, kupno tego wszystkiego. Sam meet and greet był poniżej niecałe chyba siedemset, o ile dobrze pamiętam. Tak. Tak. I z tym też była historia, bo ja najpierw kupiłem bilet y, na trybuny, no trybuny jakby, nie? Ten, ten, ten normalny bez meet and greeta, ale później właśnie Zuza na streamie, jeszcze na tym samym streamie, na którym ja kupiłem, powiedziała, że hej, te bilety, które są na meet and greet, one nie są wyprzedane, tylko ludzie jak dodają je do, do, do koszyka, to one pokazują się jako wyprzedane, czy coś takiego, nie? Więc co zrobiłem ja? Kupiłem meet and greet, jak tylko był. <laughs> e, także powiedzmy, że kupiłem dwa bilety, ale na swoje usprawiedliwienie mam to, że byłem gruby. W sensie jestem gruby, tak? Więc dwa miejsca w moim przypadku to jest jak najbardziej adekwatne. <laughs> Więc mniej było tych mulciar i kidosów wszystkich. No i sam meet and greet naprawdę ja byłem tak podjarany i jednocześnie się bałem, bo już w samej, wiadomo, no Young Multi oglądał Goatsów, nie? Ludzie też mnie poznawali i tam widzieli i sam Young Multi też moje filmiki na TikToku oglądał, jak się później okazało. E, więc po samym przyjściu w ogóle na ten koncert, ta kolejka i tak dalej, ludzie mnie w kolejce rozpoznawali. I pytali się, czy to ten pan z Goatsów, e, czy to e, ta, ta podróba Bedoesa i tak dalej. Wszystko oczywiście w jak najbardziej pozytywnych emocjach, nie? Nic tam negatywnie, bez żadnego hejtu, także kurde. Ja się jarałem mega i jednocześnie giga stresowałem. Plus jeszcze w tej kolejce właśnie z masą osób mogłem sobie fajnie porozmawiać. Bywało nawet, że <laughs> robiłem zdjęcia z tymi osobami, co dla mnie jest naprawdę kompletnie niespotykane, ale miło, że komuś to sprawiło przyjemność, mając zdjęcie ze mną. O, także powiedzmy, że zostałem tam w dużym gronie również rozpoznany poprzez takie właśnie reakcje Multiego. Sami ochroniarze również do mnie podeszli, jeśli chodzi o to, się zapytać, czy ej, ty gdzieś tam nie działasz w internecie, bo ja cię tak kojarzę i tak dalej, więc dobra, stres miałem gigantyczny, ale jarałem się jednocześnie, nie? No i właśnie na tym meet and greet również miałem prezent dla y, Zuzy, jakim było Lego Minionsy i ona to wystawiała na Twittera, także tam możecie sobie zobaczyć i, i oglądać to wszystko. Także no z samą Zuzą pogadałem dłużej niż z Multi. Naprawdę jest tak super osoba. Jezu, Multi ma tak zarąbistą dziewczynę, że ja nie potrafię tego opisać. No Zuza jest zajebista, po prostu Zuza jest zajebista, tak? No i sam Multi Też właśnie, jak mówiłem, kojarzą mnie gdzieś tam z tego TikToka. To się, no nie było tak, że o, ty jesteś ten, ten, ten i ten. Ja cię znam, oglądam i tak. Nie. Po prostu mnie tam właśnie kojarzył z internetu, nie? Ale no, <laughs> fajnie, fajnie. Następnie, jeśli chodzi właśnie o takie już, powiedzmy, te życiowe, te takie fizyczne rzeczy, <laughs> jeśli można to tak nazwać, no to zostałem po siedmiu latach zostałem zakwalifikowany, dostałem telefon z informacją, że dzień dobry, panie Marcinie, jeśli jest pan dalej chętny, to informujemy pana, że został pan zakwalifikowany jako potencjalny dawca szpiku. O mój Boże! <laughs> W sensie ja się teraz tak śmieję, bo jestem no, przed kamerą i wiecie, ten stres, czas mnie dzisiaj też goni, ale no po prostu raz... Ja będę też o tym mówił na TikToku, bo naprawdę ja się poryczałem i za każdym razem jak o tym myślę, to mi się ryczeć chce, albo czasami mi łezkę uronię, ale naprawdę coś takiego, nie wiem, no to jest inny rodzaj szczęścia, jeśli mogę tak to nazwać, bo pomóc komuś, kto walczy o życie, kto, wiecie, no jest jakby powiedzmy w tym świecie bezbronny, tak? I ja dostaję telefon z informacją, że hej, jesteś potrzebny, twój szpik jest potrzebny. Ktoś potrzebuje ciebie, żeby uratować swoje życie. Ty możesz uratować jego życie. <laughs> O, wow. Także, no jak najbardziej jestem na tak. Oczywiście nie. Była też, byłem też po konsultacjach, z których właśnie wynika kolejna rzecz, którą mam tu zapisaną, bo jak się okazało, jak widzicie też, no ja jestem gruby. Żeby oddać szpik, muszę schudnąć, aby oddawanie szpiku nie zagrażało również mojemu życiu. Co za tym idzie, rozpocząłem swoją przygodę ze siłownią i moim celem było schudnąć siedem kilo. Trzy miesiące do końca lutego. I na chwilę obecną, w momencie, kiedy zacząłem swoje działanie z siłownią, na początku grudnia, dosłownie pierwszego grudnia, na chwilę obecną dzisiaj, kiedy jest dwudziesty dziewiąty, trzydziestego grudnia, ja mam już cel. Ja już schudłem osiem kilo. I ja mam cel osiągnięty. I w styczniu dzwonię do nich, że hej, mogę działać, lecimy. Także naprawdę, no mówię, początek z siłownią, gdzie wcześniej, powiedzmy, no była moim wrogiem, nie? <laughs> Jakoś nie mogłem się zabrać, nie mogłem znaleźć motywacji, jakby moje własne zdrowie nie było na tyle dużą motywacją, aby zabrać się do tego wszystkiego i miałem na siebie kompletnie wywalone, bo jakby, no wiecie, No nie lubię swojego ciała, nie lubię tego wszystkiego, nie? Więc dla mnie to naprawdę nie było, nie było żadną motywacją, bo po prostu się tym wszystkim brzydziłem, a na chwilę obecną, kiedy chodzę na siłownię i wiem, że mam ten cel i ten cel przerodził się również w zajawkę na siłownię, gdzie na chwilę obecną ja po prostu chcę tam iść, ja, ja chcę, ja mam, wiecie, ja mam dietę, ja mam e, treningi rozpisane, ja po prostu tam chcę. <laughs> To jest już taki mój drugi dom, można by powiedzieć, więc naprawdę się tym wszystkim jaram. No i na chwilę obecną wiadomo, osiągnięcie celu jest ten cel. E, trzeba również zrzucić właśnie z tej wagi, z tego, z tej, z tej wody, z tego tłuszczu, no i właśnie później będę przechodził na już bardziej takie profesjonalne kroki, żeby, żeby jakoś wyrzeźbić tę swoją sylwetkę. No nie mówię, że to muszę być zaraz nie wiadomo jakim tam, kurde, mięśniakiem, czy nie wiem, każdą tutaj mięsień musi być widać. Nie, no, po prostu mieć taki, nawet być leciutko tam, wiecie, przy grubiutki, ale mieć takie fajne ciało, gdzie to wszystko nie będzie wisieć, gdzie to wszystko będzie miało ręce i nogi, nie, powiedzmy. Takim przedostatnim punktem, który mam tutaj właśnie tak tutaj na tym, nie? No to jest też, e, tak jak widzicie, włosy. To już jest plan na dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Ja te włosy mierzyłem i zapuszczam je dalej. I razem ze zmianą swojej sylwetki mam w planach również zmianę fryzury. Ale jeśli chodzi o zmianę fryzury, to mam również w planach, korzystając z tego, że mam długie włosy, zapuścić je jeszcze bardziej i oddać je na peruki. Dla chorych dzieci albo właśnie kobiet, nie? Także z tym, jeśli chodzi o dwa tysiące dwudziesty piąty rok, będę się również kontaktować właśnie z odpowiednimi tam źródłami, z odpowiednimi klinikami, żeby się dowiedzieć, jak to tam wszystko wygląda i korzystając z okazji, że mam takie włosy i chcę razem z zmianą sylwetki przejść w pewien stopniu glow up, e, robiąc też zmianę fryzury, co właśnie można zrobić i przyjemne z pożytecznym, czyli oddać te włosy i, i również komuś pomóc, nie? Przechodzimy do TikToka, tak? <laughs> Przechodzimy do podsumowania, jeśli chodzi o moje internetowe, takie własne tutaj ym, prywatniejsze osiągi, jakim jest na przykład ten TikTok, bo jak mam być szczery, w dwa tysiące dwudziestym piątym, dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, ja zaczynałem ten rok bodajże jak miałem dwa tysiące chyba trzysta obserwujących i na końcu stycznia, pamiętam, że właśnie po występie w Goatsach, jeszcze przed publikacją tego pierwszego odcinka, dziękowałem bardzo serdecznie za sto tysięcy polubień, które miałem na profilu. I, i również miałem swój viral taki, który tam on chyba w czerwcu zeszłego roku tam wykręcił, nie pamiętam, sześćset tysięcy, coś takiego, czy pięćset tysięcy wyświetleń, więc dla mnie, no mówię, no to, to były moje początki, tak, z tym wszystkim i ja byłem mega podjarany, mega ucieszony tym wszystkim.
I na mnie to robiło gigantyczne wrażenie i dalej to robi, nie? Bo miałem dwa tysiące obserwujących i sto tysięcy polubień, <clears throat> a ten rok kończę z wynikiem czternastu tysięcy sześciuset obserwujących na TikToku oraz <laughs> milionem z setką tysięcy polubień. <laughs> Ja pierdolę. Jak to poszło? Ja wiem, no niektórzy mają w dzień, w miesiąc dwadzieścia koła, dziesięć koła i tak dalej, no ale ja naprawdę doceniam każdy ruch, każdy, każdą osobę, każdą cyferkę, bo ja jestem poniekąd takim cyferkowiczem i ja lubię bardziej pod tym kątem sprawdzać to, że, gdzie mogę obserwować swoje osiągi, to z jakie zrobiłem postępy i z czym poszedłem do przodu, nie? Pod tym kątem. Więc naprawdę <laughs> czternaście, ponad czternaście i pół tysiąca, bo czternaście przecinek sześć tysiąca obserwujących, no to jest od chuja ludzi. I o mój Boże. I w porównaniu do stycznia, jest koniec grudnia, a ja mam milion polubień więcej. Wyobraźcie sobie, milion polubień. Ale też za tym idą właśnie wyświetlenia, inne statystyki, bo był okres taki mój prime time. Dalej się trafiają właśnie te wirale i nie powiem, że nie, bo, bo to nie jest tak, że moje konto umarło, ale byłem, byłem, miałem taki prime time, właśnie to był, nie wiem, kwiecień, maj, gdzie każde moje TikToki, pomimo tego, że one były wyświetlane z tekstem na trzy czwarte ekranu, one biły rekordy, one miały minimum trzysta koła wyświetleń na film. Tam, ja nie wiem, nawet durny filmik, gdzie śmieje się z Nike, bo Nike, <laughs> hehe, powiedziała dildosy, ma na chwilę obecną chyba trzysta koła, albo dwieście czterdzieści i nie wiem, i, i prawie pięćdziesiąt tysięcy polubień. <laughs> Ja pierdolę, ja sobie o tym pomyślę, to jest nierealne, to jest tak powalone to wszystko, co się dzieje, że ja po prostu jestem w szoku, nie? To też mi dało w pewnym stopniu taką, wiecie, furtkę, nie? Do, do poznawania tych wszystkich popularnych osób, do zbierania kontaktu od takich popularniejszych osób, czy to, wiecie, tutaj jakieś obserwacje od... Nie będę mówił, nie? Bo już tak, no, po, podpowiadając, ale no na przykład obserwacje od dziewczyn popularnych, popularnych raperów, od, nie wiem, jakichś beauty guru, od e, make-up artist, ale no na przykład też mega dużo osób odezwało się i pojawiło e, ze świata motoryzacji, bo ja nagrywam głównie takie zabawne filmiki o polówie, o moim samochodzie. Wow, mordo, <laughs> uspokój się. No mówię, nagrywam głównie o, o motoryzacji, o swojej polówie i to też właśnie zebrało masę osób, które utożsamiają się z moim contentem, które też mają te swoje małe, kochane gruzy, które się pierdolą co chwilę. <laughs> I właśnie fajnie, że mogę być takim miejscem, w którym oni czują się komfortowo, w którym oni też również się utożsamiają. Mówię, masę tutaj też zaproszeń dostawałem na zloty, masę pozytywnego odzewu, masę miłych komentarzy. To jest naprawdę coś... Ja lubię, ja lubię być miły, ja lubię być dobry, ja lubię wywołać uśmiech u innych na twarzy, także naprawdę jestem mega zadowolony z tego wszystkiego. I mega się tym jaram, że mogę coś takiego tworzyć. TikToki to, to lubię robić, ale właśnie zaczynam również też z YouTube'em, bo jestem straszną gadułą i tutaj mogę się wygadać, tak? No i co za tym idzie właśnie po, po, poza takim pozytywnym odbiorem, no to również te wszystkie filmiki. No, na chwilę obecną mój profil na TikToku wykręcił ponad dziesięć milionów wyświetleń. dziesięć milionów wyświetleń to jest jedna czwarta Polski. I na YouTubie filmiki z gołcami z moją mordą mają ponad dwa i pół miliona wyświetleń. Z czego jeden jest głównie o mnie. <laughs> No nie, no nie, nie głównie o mnie, ale no najlepiej z tego wszystkiego wypadłem, nie? Także swoim skromnym zdaniem. Jestem strasznie zadowolony. Jezus Maria, ten rok był tak cudowny, a przyszły zapowiada się równie dobrze. Wiadomo, jakieś tam wzloty, upadki były, nie? Ale no, trzeba się cieszyć z tego, co jest. Trzeba się cieszyć to, co się ma. Trzeba się cieszyć to, co daje nam los. I korzystać z tego. Bo tak jak... <laughs> To tak przyszło mi na myśl, bo tak usłyszałem taką anegdotkę, że e, świat daje nam cytrynę, a ty masz zrobić z tego lemoniadę. Ale no naprawdę mam wiele możliwości i odnoszę wrażenie, że naprawdę w tym roku <laughs> zrobiłem dużo lemoniady. Cieszę się, cieszę się, jaram się i czuję gigantyczną wdzięczność, że to wszystko tak wyglądało i naprawdę dziękuję osobom, które były w tym roku, które poznałem w tym roku, które dalej są ze mną i które mnie wspierają, bo naprawdę to dla mnie bardzo dużo znaczy. No i mówię, wdzięczność to jest to, co opisuje mój rok. To, co czuję w tym roku. Ja życzę wam wszystkiego dobrego. <laughs> Wszystkiego dobrego i spełnienia samych marzeń w tym nowym roku. Aby również wasz, wasz rok wyglądał równie zajebiście jak mój. I mam nadzieję, że mój równie dobrze będzie wyglądał jak obecny dwa tysiące dwudziesty czwarty, czyli już za niedługo będzie to poprzedni dwa tysiące dwudziesty czwarty. Tutaj wstawię wam też mały filmik, jak mi się uda. Właśnie z te-, trzydzieści sekund, bo to jest trzydzieści sekund, no. Ciężko jest zawrzeć coś w tak krótkim czasie, ale no masę rzeczy pominąłem. Jest to takie małe podsumowanie, mały filmik, edit powiedzmy, który już znajduje się na TikToku, przedstawiający właśnie to wszystko, co się działo w tym roku. Ja raz jeszcze bardzo serdecznie dziękuję. Życzę wam wszystkiego dobrego.
I co mogę powiedzieć? Dziękuję, że byliście i dziękuję, że jesteście i mam nadzieję, że będziecie. Dziękuję bardzo serdecznie. Pozdrawiam.
And with that, the twenty twenty-four season comes to an end. Good night.